No i dzisiaj pokazałem wam schronisko, właśnie byłem na kawie. Wcześniej pokazałem, bo to jest łatwy szlak. Teraz będzie lekko bardzo pod górę na końcowym odcinku. A byłem w schronisku kilkaset metrów od szczytu Biskupia Kopa. To jest przedostatni szczyt, jaki mam do zrobienia, aby osiągnąć koronę gór Polski, więc idę. Za chwilę będę na szczycie, za kilkanaście minut. No dla was to za chwilę. No i po stu kilkudziesięciu metrach skręcamy w lewo w kierunku szczytu. Dużo ludzi teraz, ale przynajmniej za gorąco nie jest, więc dobrze się idzie. Można powiedzieć, że doszedłem zaraz przy słupie jakoś fotę trzeba walnąć, jest wieża widokowa i mnóstwo ludzi. No i wchodzę już na wieżę widokową. To jest po czeskiej stronie, więc płaci się w koronach. Można kartą pięćdziesiąt koron. pięćdziesiąt koron za wejście. No ale mówię, dobra, jak już tu jestem, pokażę wam kilka widoczków. Chyba nie zbankrutuję. Co, nic wam nie pokażę, bo tu nic nie widać. Mgła, chmury niskie, liście, kompletnie nic nie widać w żadnym kierunku. Jakieś tam trochę szczątków drzew, może ludzi w dole, jakbym się wychylił, to bym pokazał. Mniej więcej tablica tutaj pewnie informuje, co tam pewnie bo powinno być widać. No, a widać tyle z tego, co tablica sugeruje. Dobrze w tym wszystkim, że okej, z jednej strony dobrze się szło, chociaż i tak dla mnie za ciepło, ale jest okej, nie ma upału, bo są chmury i, i słońce nie pali. Z drugiej strony, jak już miałem zapłacić i niczego wam tu nie pokazać, to zapłaciłem niespełna dziewięć złotych. W przeliczeniu te pięćdziesiąt koron to przynajmniej po dzisiejszym kursie osiem siedemdziesiąt sześć, jak widzę na portfelu elektronicznym. Tak więc wycieczka fajna. No, dzisiaj bez widoków. To jeszcze na ostatnią stronę. Może gdzieś jakiś mały przebłysk czegoś się pokaże. W co wątpię. Dużo ludzi, wieża widokowa tam znacznie. I na koniec standardowe pytanie. Łatwiej jest wejść, czy łatwiej jest zejść? Teoretycznie schodzisz, mniejszy wysiłek, ale technicznie chyba łatwiej jest wchodzić. Tak mi się wydaje. No i także pytanie znowu nierozstrzygnięte. To przedostatni szczyt z Korony Gór Polski.